Siema widzowie.
Siemanko widzowie, witamy na kanale recenzje.pl. Dzisiaj mamy wam dla pokazania na pierwszym naszym filmie. Mamy wam do pokazania X-Winga Poe Damerona. Jak widać tutaj Poe Dameron w swoim X-Wingu.
Tutaj ma
Zestaw ma numer 75273. Ma po angielsku jego nazwa brzmi Poe Dameron's X-Wing Fighter. Jest z firmy Disney oraz tutaj właśnie Disney i 9+. Rekomendowany dla dzieci 9+. Poe Dameron, no ogólnie figurki. Poe Dameron, Jannah, Knight of Ren oraz R2-D2.
R2D.
R2-D2 nie można tak za bardzo oznaczyć jako figurka, ale też tutaj właśnie takim głównym, pokaż, takim głównym tutaj zestawu jest Knight of Ren, bo jest pokazany.
I teraz przechodzimy na drugą stronę.
Na drugą stronę przechodzimy. O, mamy.
No.
To jest...
Główna zabawa to jest wkładanie R2D2.
Czekaj, czekaj. Musi najpierw nabrać. Tutaj właśnie można wkładać R2-D2 tak jak...
R2D2. Główna zabawa to jest R2D2 wkładanie
No tak naprawdę albo rozkładanie skrzydeł.
skrzydeł, albo strzelanie, albo strzelanie, albo rozkładanie.
Składanie stópki oczywiście oraz tutaj mamy miotacz groszków i miotacz pocisków. To pojawia się na pewno często. No i tak, to się pojawia często, dlatego widzimy się jak...
Złożymy zestaw.
Dokładnie tak. Właśnie tak się prezentuje zestaw. Mamy tutaj bardzo fajną rzecz, dodatkową drabinkę. Powiem Wam, że ostatnią paczuszkę mi się układało najfajniej po prostu. Ostatnia paczuszka było właśnie na przykład to, to całe, to było, wszystkie te silniki tam z tyłu pokaż.
Ale to jest mój zestaw.
Dokładnie tak, te silniki. No to wszystko, to akurat nie aż tak bardzo. I słuchajcie, w przeciwieństwie do właśnie Luke'a Skywalkera, które naklejki dawały urok, to tutaj mamy tylko trzy naklejki. Pierwsza naklejka, druga naklejka i trzecia naklejka. Tak się prezentuje ogólnie całe. Zaraz będziemy omawiali tylko sam statek, bez figurek. No, też bez R2-D2, no bo w sumie to jest taki odlew jakby robota, więc widzimy się znowu za chwilę. Dobra, właśnie teraz znowu wróciliśmy. Tu mamy, jak widać, o, tutaj już się coś odczepiło. Tutaj mamy właśnie tą standardową dźwignię, która rozszerza całe skrzydła.
Pyk i pyk. Tak jak zawsze we wszystkich X-Wingach. Tutaj, co mnie zaskoczyło, to...
Tutaj otwiera się.
Jasne. Tutaj są nowe klocki, których jeszcze nie mieliśmy.
No, tu.
I jest w ogóle inaczej trochę niż u Skywalkera, bo u Skywalkera Luke'a było tu pokazane, o właśnie w tym miejscu, tutaj jest taki ten do trzymania i tu była butla, a to jest na pistolet Poe Damerona, więc oba jakby bardzo fajne. Przechodzimy do przodu. Tutaj właśnie jakby miotacze groszków, które chcieliśmy Wam na początku, pokazaliśmy Wam na początku w funkcjach zabawowych. Oczywiście przód. Nie wiem, po co to jest zrobione, ale chyba żeby ktoś stał na tym. Ale bardzo fajnie też zrobione, ale trochę słabe. Minus daje ten zestawowi, że tu wystaje bardzo to. Chociaż w sumie jakby się tak z przodu popatrzyło, to nawet by tego nie było za bardzo widać. No. Tutaj mamy też takie o. Bardzo te silniki też zasługują na uwagę, bardzo fajne są. O tak, dokładnie. No i z tyłu, tak jak przystało na każdego X-Winga, taki jakby trochę silnik, też obracany, ale to nie miało być jakby funkcja zabawowa, tylko o, dokładnie, to jest taki silnik, w sensie, że taka jakby główne centrum tego wszystkiego, a to są silniki, które napędzają tego X-Winga.
I silniki.
Jeszcze nie koniec, więc X-Winga odstawiamy na bok i patrzymy na tą drabinkę.
I
Oczywiście drabinka ma po prostu to jest zwykła drabina, żółta. Bardzo dobrze się komponuje z tym statkiem. Oczywiście ona jest do tego, żeby ktoś mógł wychodzić. O!
wchodzić.
Wchodzić i wychodzić, dokładnie tak. No i to chyba z drabinki tyle. Oczywiście się ona tak obraca, wywraca. No, ale tak to jest stało. Na przykład jakby jakaś minifigurka na nią stanęła czy coś, to raczej by się nie przewróciła. Widzimy się na figurkach. Widzimy tutaj, proszę Państwa, Poe Damerona w takim swoim zwykłym kasku. Oczywiście bardzo szanuję za to. Pokaż tutaj. Oczywiście Poe Dameron ma też drugą twarz, taką zezłoszczoną bardziej. O, żeby było lepiej widać. Jest taka twarz. Oraz Poe Dameron ma odczepiony kask, a nie ma takiego kasku, że tu ma nadrukowane. I kask ma normalnie przyczepiony taki bez tej jakby wsówki. Więc Poe Dameron chyba koniec. A, jeszcze zapomniałem. Oczywiście włoski dla Poe Damerona.
W Luke'u Skywalkerze takiego czegoś nie było, że dali mu włoski. Pewnie łatwiej by było też rozpoznać część, bo jakby były takie ciemniejsze włoski. Czekaj, musi nabrać ostrości. No, mniej więcej tak. O, jest dobra. Tak, dokładnie tak. Poe Dameron skończyliśmy. Oczywiście ma też taki szary pistolecik. Teraz Jannah. Jedyna figurka, która nie pojawiła się w innych zestawach. Czyli Jannah, która ma specjalny odlew włosów. Widzicie? Nie wiem, czy to widać. Chyba nie. Ale ma tu w środku takie trzy, żeby bardziej łatwo się ten odczepiało. Oczywiście ma nadruki tutaj, na boku. I ogólnie ma też tu. Słabo jest to, że nie ma nadrukowanych w ogóle nóżek, tylko ma same niebieskie nóżki. Ale bardzo ładne jest te włosy, naprawdę szanuję za to. Oczywiście jej broń to jest łuk, a z tyłu ma takie strzały do tego łuku. Więc figurka jak najbardziej kozacka. Tutaj ma też jakieś pasy i tak dalej. Oczywiście druga twarz. Taka zezłoszczona, czekaj.
Daj mi.
Nie widać, ale to jest zezłoszczona twarz taka jak tamta, tylko że zezłoszczona. Więc przepraszamy też oczywiście za jakość tego, ale trudno. Teraz figurka, która jest bardzo fajna, wygląda jak normalnie łowca nagród. Tutaj. Oczywiście nie ma twarzy, ale tutaj ma jakby tutaj ma taką dziurkę, którą widać, że tą twarz, po prostu tą czarną twarz widać. Tutaj mamy broń, która właśnie miała być zastępczynią mieczu świetlnego, no bo Palpatine ich wyszkolił inaczej, żeby nie byli Sithami, tylko żeby byli jakby wojownikami Sithów. I szary pistolet, tak samo jak w Poe Dameronie. Bardzo ładne są po prostu te szaty. O, tutaj, czekaj. Te szaty są bardzo ładne, naprawdę. Mi się to bardzo podoba. O to. Piękne są, naprawdę. Więc jeszcze z tyłu nadruk, oczywiście. Drugiej twarzy nie ma, bo nie ma w ogóle nawet twarzy. Więc to by było na tyle z tego minifiga. Oczywiście nasz ulubiony Artu, który się pojawia w tylu zestawach, że mam ich od groma.
Za dużo mam ich, naprawdę. Nie żartuję. Ale trudno, walić to. Oczywiście chciałbym wam zwrócić uwagę, że ja zawsze się tak bawiłem, że jak miało tu takie czerwone jak tutaj, artu. O, sorki, o tak. O, jak ma takie czerwone, to znaczy, że figurka jest jakby rzadka tego artu. A jak ma takie bardziej jasne, kremowe, to że jest mało rzadka. I ta akurat jest rzadka, bo to była idealnie w tym zestawie. Więc moja opinia tego zestawu, myślę, że nie wiem, no 10 na 10 dla mnie. Dla ciebie?
No spoko.
Spoko. Więc
Takie 9 na 10, bo niektóre rzeczy są niedorobione, ale jest no.
no, bardzo ładny jest dla mnie ten X-Wing. Oczywiście tutaj zapomniałem wam pokazać też w X-Wingu, że tutaj ma na jedną stópkę artu. Ale tak to wszystko. Dziękujemy wam za recenzję, że oglądaliście. Figurki jeszcze raz wam pokażę. Jak myślisz, zestaw opłacalny do kupienia?
Opłacalny.
Dla mnie też. Pod względem figurek i pod względem właśnie budowy.
Cena katalogowa?
Cena katalogowa to było 356 zł. No.
No to jak za taki zestaw, okej.
Tak, jak najbardziej. Więc widzimy się w kolejnym odcinku. Siema!